Jeszcze raz. Nazywam się Kaśka Kozyra, jestem w trakcie... Mam być ja? Zaproponuj. Mhm. Tak jak ją widzisz, nagraj to i prześlij. <clears throat> Nazywam się Kaśka Kozyra, jestem w trakcie pisania scenariusza do filmu fabularnego. Główną bohaterką mam być ja. Zaproponuj, wykreuj moją postać, tak jak mnie ją widzisz. Nagraj to i prześlij mi. Szczegóły znajdziesz na stronie Zachęty. Zapraszam.
Cześć, nazywam się... Nazywam się Kasia Kozyra. Uczestnictwo. Casting. Być ja, casting. Zachęta. Zachęta. Chciałem. Dobra. <clears throat> Cześć, nazywam się Kaśka Kozyra. Chciałabym Was zaprosić do castingu. Tak, chciałbym Was zaprosić do castingu do w, głównej roli w filmie, który, który, który kręcę. Głównym bohaterem mam być ja. No, więc ona, tak, Katarzyna, Kasia Kozyra, Kaśka. I chciałabym, żebyście zaproponowali mnie ją, tak, ją, wielką artystkę, ją. Zaproponujcie ją, jej postać, nakręćcie film i wyślijcie mi, jej. No i wtedy ja, ona, powie, co o tym myśli i szczegóły znajdziecie w mojej dupie. Szczegóły znajdziecie w mojej dupie.